Dzień dobry, Michał Kowalski, radca prawny, redaktor publikacji oświatowych. Zapraszam Państwa do najnowszego serwisu Kwadrans dla dyrektora szkoły. Co nowego w kwadransie? No, proszę Państwa, jak zwykle w tym okresie na zakończenie roku kalendarzowego na dyrektora szkół spoczywa wiele obowiązków. Między innymi kwestia inwentaryzacji w dobie pandemii. Aktualna sytuacja, nie da się ukryć, że utrudnia wykonanie inwentaryzacji, choćby z uwagi na konieczność dochowania wymogów sanitarnych w związku z tą inwentaryzacją. Z drugiej strony przepisy z przeprowadzenia inwentaryzacji nie zwalniają, przynajmniej obecne. Jakie więc stosować wytyczne odnośnie przeprowadzenia inwentaryzacji przy obecnych ograniczeniach? O tym, proszę Państwa, będziecie mogli Państwo przeczytać w najnowszym serwisie. Kolejna dość istotna sprawa, niewykorzystane urlopy wypoczynkowe pracowników. Na mocy przepisów tarczy antykryzysowej, a konkretnie zgodnie z artykułem 15 GC, nauczyciele i pracownicy, którzy nie wykorzystali urlopów wypoczynkowych z lat ubiegłych, będą mogli mieć ten urlop udzielony przymusowo. Dyrektor będzie mógł udzielić takiego urlopu w wymiarze do 30 dni w terminie do 30 września 2020 roku, bez uzyskiwania zgody pracownika. No cóż, ja przyznam, że regulacja jest właściwie jedynie doprecyzowaniem dotychczasowych stanowisk ekspertów, ponieważ już Sąd Najwyższy wskazywał na możliwość udzielenia urlopu zaległego czy uzupełniającego przymusowo. No ale taki mamy przepis i warto też o nim wiedzieć. O tym też przeczytamy w najnowszym wydaniu. Projekt planu finansowego szkoły na 2021 rok. Proszę Państwa, taki projekt planu musi być przygotowany do 22 grudnia na podstawie informacji o ostatecznych kwotach planu finansowego otrzymanych od zarządu jednostki samorządu terytorialnego. W takim przypadku trzeba przygotować projekt planu finansowego szkoły i trzeba wiedzieć, co w nim się powinno znaleźć. O tym też oczywiście będziecie Państwo mogli przeczytać w najnowszym kwadransie. Cóż, są też różne inne obowiązki typu opracowanie planu urlopów dla pracowników niepedagogicznych i dla nauczycieli placówek nieferyjnych, ewentualnie nauczycieli na stanowiskach kierowniczych także w placówkach feryjnych. Plan urlopu powinien być przygotowany z wyprzedzeniem, a więc do końca grudnia. Na co tutaj zwrócić uwagę? Odpowiedź w kwadransie dla dyrektora. Kolejny obowiązek to zamknięcie ksiąg rachunkowych szkoły. Ostatni kwartał roku budżetowego w księgowości wiąże się z koniecznością wykonania wielu czynności związanych właśnie z tym przygotowaniem do zamknięcia roku budżetowego. Co trzeba zrobić do końca 2020 roku?
Odpowiedź również w serwisie. Kilka słów będzie poświęconych również kontroli zarządczej w szkole. Jak wyznaczyć cele i zadania szkoły na kolejny rok kalendarzowy. No, przygotowanie szkoły do pracy w warunkach zimowych. Przykładowo konieczność delegacji pracowników do zadań związanych z przygotowaniem szkoły do zimy, odśnieżanie dróg i terenów wokół szkoły, zapewnienie sprawności urządzeń grzewczych itd. Komu to przydzielić, za co, na jakich stanowiskach pracownicy powinni te czynności wykonywać. O tym przeczytamy w serwisie. Ciągle mamy w szkołach nauczanie zdalne, które potrwa przynajmniej do 3 lutego, potem będą miały miejsce ferie w zmienionym terminie. Do tego czasu powinniśmy też wiedzieć, jak dokumentować kształcenie na odległość, jak postępować z dziennikami zajęć w przypadku prowadzenia zajęć z domu nauczyciela, jak dokumentować pomoc psychologiczno-pedagogiczną realizowaną na odległość. Także o tym przeczytamy w najnowszym serwisie. I oczywiście, tak jak zawsze, w serwisie znajdziecie Państwo terminarz grudniowych zadań dyrektora z zakresu zarządzania, kadr i nadzoru pedagogicznego.